Czołem, czołem! Mówi do Was Taczewski. Witajcie na moim prywatnym kanale. Dzisiejszy odcinek był przeze mnie samego długo oczekiwany. Długo dlatego, że kiedy tylko zacząłem interesować się trochę bardziej tematyką nożową, z racji moich poglądów i zainteresowań historycznych zacząłem szukać oczywiście polskich akcentów. Jest kilka polskich akcentów, jeżeli idzie o noże. Mamy dzisiaj współcześnie bardzo dobrych makerów, knife makerów, nożowników tak zwanych przedwojennych, chociaż tak jak już nieraz mówiłem, słowo to się dzisiaj źle kojarzy głównie przez prasę i media, co nie zmienia faktu, że mamy świetnych specjalistów, jeżeli idzie o robienie noży i wszystkich ostrych rzeczy, bo nie tylko noży. Pozdrawiam ich z tego miejsca bardzo serdecznie. Natomiast dzisiaj chciałem się przenieść w bardziej historyczne czasy i trochę nostalgiczną podróż i pokazać Wam nóż, który zna, podejrzewam, każdy, bo każdy taki w domu widział. Każdy z Was bez względu na płeć czy zainteresowanie tematami nożowymi pamięta gdzieś tam z dziecięcych lat, że Wasz wuj, stryj, dziadek, ojciec gdzieś tam miał taki nóż, który dzisiejszych noży za bardzo nie przypomina i który dzisiaj nie jest zbyt często spotykany. Natomiast nóż ten, jak zapewne wszyscy wiedzą i pamiętają, nadawał się absolutnie do wszystkiego. I nóż ten jest bardzo klasyczną konstrukcją, która wrosła gdzieś w historię naszego kraju i mniej więcej od międzywojnia, a może nawet wcześniej, składany nóż tego typu był bardzo popularny wśród praktycznie wszystkich zawodów, grup zawodowych, społecznych, a także wśród bardzo wielu ludzi w codziennym życiu. I dzisiaj chciałbym Wam przedstawić tę wyjątkową konstrukcję, którą zrobiono w Polsce, konkretnie w Końskich, przez firmę Oskart. I jest to oczywiście nóż ogrodniczy typu sierpak. I na samym początku powiem Wam, dlaczego Oskart z Końskich, a nie inny producent. Otóż Oskart jest spadkobiercą Gerlacha, jeżeli idzie właśnie o te noże i o te narzędzia. Zdaje się, że w dwa tysiące dziesiątym roku Gerlach przekazał jakby swoje know-how i licencję na wytwarzanie właśnie takich wyrobów, trochę już historycznych, trochę rekonstruktorskich, ale całkiem przydatnych w codziennym życiu, jak się potem okaże i o czym Wam opowiem. Przekazał właśnie te wszystkie prawa i, i, i rzeczy z tym związane właśnie przedsiębiorstwu o nazwie Polmag i Oskart to taki też jest typ narzędzia, ale Oskart to marka, która właśnie produkuje spadkobierców Gerlachów legendarnych. Jeżeli już mówimy o sierpaku i o nazwach tego noża, to trzeba powiedzieć, że występował pod takimi nazwami jak nóż ogrodniczy, nóż grzybiarski, nóż szkółkarski, nóż sadowniczy, nóż okulizak, chociaż to jest akurat bardzo błędna nazwa, bo okulizak wyglądał zupełnie inaczej i okulizak służy głównie do zaszczepiania tam roślin i drzew. Mój dziadek takich rzeczy dokonywał i taka magia była przez niego robiona pięćdziesiąt lat temu i drzewa zaszczepione przez niego żyją do dzisiaj. Ja się totalnie na tym nie znam, więc jeżeli ktoś jest ogrodnikiem, bardzo chętnie w komentarzu zobaczę objaśnienie, jak to mniej więcej pokrótce wygląda. Dziadek to robił jakimiś takimi na pół magicznymi dla mnie sposobami. Nie jest to na pewno okulizak. Sierpak a okulizak to są dwie zupełnie różne konstrukcje, więc jest to nazwa błędna, choć z taką się też możecie gdzieś tam w sieci spotkać. Jednak najbardziej znaną nazwą w Polsce, jeżeli idzie o nóż typu sierpak, to był właśnie Gerlach i synonimem Gerlacha był właśnie sierpak. Często ludzie mówili, że nie noszą sierpak, tylko Gerlacha, albo nie noszą nóż ogrodniczy, tylko noszą przy sobie Gerlacha. Gerlach u nich jest w kieszeni, Gerlach im się w kieszeni otwiera i o Gerlachu mówiono, dlatego Gerlach jest też w tytule tego filmu. Użyłem tej nazwy, ponieważ stwierdziłem, że jeżeli ktoś będzie chciał posłuchać o tym nożu czegoś nowego albo po prostu go obejrzeć i szukałby filmu na ten temat na YouTubie, to po prostu mu to ułatwię. Chociaż oczywiście producentem i marką jest tutaj Oskar, ale dla Polaków sentymentalnie może to być też Gerlach. I powiedzmy sobie pokrótce o historii. Historia tego noża jest długa, natomiast ja się tutaj nie będę rozwodził, to nie będzie żadna wykładnia historyczna. Nóż typu sierp albo ostrze sierpowate, takie zakrzywione, znamy już od starożytności, a kto wie, może i od epoki brązu. Było to bardzo popularne narzędzie w ogrodnictwie i w rolnictwie. Wiadomo, że sierpy były używane tysiące lat do żniw i nawet Pawlak Kargula gdzieś tam sierpem kiedyś, ach, czy kosą? Kosą czy sierpem, już nie pamiętam. Gdzieś tam kogoś po żebrach przejechał, ale wydaje mi się, że kosą. Ale o ile pamięć mnie nie myli, chociaż teraz jest Wielkanoc, więc sami swoi powinni gdzieś lecieć, to Pawlak koszulę ciął sierpem. Więc sierp, y, niestety jako symbol takiego bardzo złego, totalitarnego systemu, bardzo jest znany wszystkim, nie wszystkim się dobrze kojarzy, co raczej jest normalne. Natomiast sierp to takie narzędzie, które było używane przez tysiąclecia, przez setki lat, podejrzewam do dzisiaj, było używane też narzędzie, które było nożem do ścinania winogron, żeby to było szybsze, łatwiejsze i sprawniejsze. Nie wiem, czy w Toussaint jak gracie, to tam przy zbiorach wina gdzieś nie ma właśnie takiego nożyka, gdzieś się nie pojawia. W polskiej kinematografii sierpak sam w sobie na pewno pojawił się w Czterech Pancernych i tam jeden z głównych bohaterów przecina jakieś kable. Zresztą podrzucę Wam artykuł na temat sierpaka, bardzo fajny. Jeden z sklepów nożowych zrobił ten artykuł, natomiast sklepu nie polecam, bo nie jestem z nim w żaden sposób związany. Polecam Wam tylko sam artykuł, żeby tu nie było jakiegoś oskarżenia. I przypomina mi się też, że Panoramix chodził z sierpem do lasu, żeby zrywać różne rośliny do swojego magicznego napoju, dzięki któremu Galowie oparli się Cesarstwu Rzymskiemu, a konkretnie ostatnia wioska w Galii. Ale już koniec z tymi dygresjami popkulturowymi, obiecuję. Przenieśmy się do czasów bardziej współczesnych, do międzywojnia P R L u i czasów obecnych. I trzeba przyznać, że w P R L u ten nóż był używany praktycznie przez wszystkich, od baloniarzy, spadochroniarzy, przez sanitariuszy, lekarzy, pielęgniarki, aż do robotników, rolników, górników i każdemu, komu by się mógł on przydać.
Nie jeden sznurek od snopowiązałki pewnie przeciął ten nóż i nie jeden kabel zastrugał u montera jakiegoś, jakiejś instalacji elektrycznej. Także naprawdę był to bardzo powszechnie stosowany nóż i dlatego wszyscy go do dzisiaj pamiętają i znają i podejrzewam, że nie jeden zardzewiały, styrany strasznie egzemplarz w niejednej starej skrzynce narzędziowej czy w niejednym starym warsztacie jeszcze gdzieś tam dogorywa i leży. I warto może by było go po prostu wyciągnąć, odnowić i z dumą mieć na półce, bo to pamiątka po dziadku czy pradziadku. Ale skończmy sobie te wszystkie historyczne wstępy i przejdźmy sobie do wymiarów, wagi materiałów, jakie zostały użyte do zrobienia tego noża oraz do jakości wykonania. I zacznę sobie od samej jakości wykonania. Trzeba przyznać, że ten nóż wykonany jest poprawnie. Krawędź tnąca tego noża, mimo że był tępy jak nieszczęście jak przyjechał i faktycznie jeden z moich widzów napisał, że wynalazłem nową kategorię ostrości, jest to fabrycznie tępy. No może i tak. Tępy ten nóż był strasznie, natomiast krawędź tnąca wyprowadzona była lepiej niż w niejednym Leathermanie za pięćset złotych. Naprawdę, tutaj przyczepię się troszeczkę, będę ciuteńkę złośliwy. Jeżeli zaś idzie o całą resztę, to trzeba powiedzieć, że to drewno jest całkiem nieźle wycięte, piny są ładnie przyszlifowane, no całość trzyma się dość dobrze, jest całkiem nieźle spasowana, nie ma jakichś wielkich luzów. Wszystko trzyma się dość pewnie i muszę powiedzieć, że jak za ten budżet, to naprawdę nie ma się tu co przyczepić. Oczywiście są tam jakieś malutkie szparki, są jakieś niedoróbki tam gdzieś w wewnętrznej części, szczególnie jak spojrzycie tam właśnie w tą szczelinę, gdzie to ostrze wchodzi, no to tam są niedoszlifowane rzeczy i niedoszlifowane kawałki metalu. No ale ta cena też się skądś musi brać i nie wymagajmy za te pieniądze, żeby to było zrobione jak nóż od nożoroba, nie wiem, od Tlima na przykład, żeby to było e, zrobione wszystko idealnie, albo od Hermana. Materiały bardzo mi się podobają i w dzisiejszych czasach można uznać je już trochę nawet za premium, ponieważ według mnie piny są mosiądzowe, chociaż nie mam pewności, więc jeżeli ktoś ma identyczny model albo wie, jak się to robi, może sam do Oskardu musiałbym napisać i się spytać, z jakich materiałów są te piny, ale wydaje mi się, że jest to mosiądz, więc materiały są premium. Jest tu mosiądz, według mnie, jest tu drewno, według mnie bukowe, ale mogę się mylić. Pewnie się mylę, ale tak strzelam po prostu, że bukowe, bo jest dość tanie, jeżeli idzie o produkcję takich właśnie narzędzi. No i mamy stal. Stal nie wiadomo jaką, nie wiadomo na ile stopni hartowaną, nie wiadomo w ogóle nic o tej stali. Wiem tylko, że posiada lekki stonewash, co mi się bardzo podoba na tej głowni, jest lekki stonewash. W ogóle ona jest bardzo miła w dotyku i bardzo gładka. I trzeba też powiedzieć na temat tej stali, że jest nierdzewna. Przez kilka godzin głownia tego noża była w szklance z wodą, gdzie dosypałem trzy potężne łychy soli i nic się temu nożu, tej głowni nie stało. A trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że stal węglowa na przykład z Mory w takich warunkach to już by pewnie dawno zgniła. No a tutaj nic, żadnej ślady, żadnej rdzy. Próbowałem tego samego wyczynu na szpikulcu od noża monterskiego i tam są wycięcia takie bardziej fabryczne, takie bardziej maszynowe i myślałem, że może tam się coś załapie, jakaś rdza, ale też, też nic, także To jest raczej stal nierdzewna, tyle na ten temat wiem. Tak więc materiały mamy jakie mamy, przejdźmy sobie do wymiarów i zacznijmy sobie od złożonego noża. Złożony ma długości sto sześć milimetrów i czterdzieści milimetrów szerokości w najszerszym miejscu. Ma też dwadzieścia milimetrów grubości, czyli ten nóż w kieszeni będziecie czuć. Nie jest to najmniejszy, najmniejszy nożyk, ale też nie jest jakiś gigantyczny. No i ten kształt jest na tyle miły i przyjemny, że myślę, że nie powinno być problemu z przenoszeniem go, z tym, że no ta szerokość będzie dawała o sobie znać i jak sobie porównacie, nie wiem, do Benchmade'a dziewięćset czterdzieści, wiem, bardzo egzotyczne porównanie, no ale to on jest cieniuteńki, a tutaj mamy dość szeroki ten taki wachlarz, taki jakby pióro nawet można było powiedzieć. Natomiast ten łuk jest bardzo przyjemny, to wszystko jest przyjemnie wyprofilowane, tu nie ma żadnych ostrych krawędzi, zadziorów, więc nie będzie Wam się gdzieś tam haczyć. Jeżeli otworzymy sobie ten nóż, to długości całkowitej ma sto siedemdziesiąt osiem milimetrów, czyli około stu osiemdziesięciu, można by to było tak powiedzieć. Wszystkie wymiary mierzyłem ja, bo producent nie podawał żadnych, więc bierzcie na to pewną maleńką poprawkę, bo starałem się zrobić to dokładnie. Natomiast tutaj szerokości to jest gdzieś około dwadzieścia do dwudziestu pięciu milimetrów, czyli trzeba przyznać, że w pewnym miejscu to jest dość nawet kwadratowy mocno nóż, ale czy jest niewygodny, tego bym nie powiedział, o tym powiem zaraz. Jeżeli idzie o głownię samą, to też już podam wymiary, to jest sześćdziesiąt jeden milimetrów długości tej krawędzi tnącej, tej głowni, gdzie ona tnie. Ma tu oczywiście choil, dzięki temu, że jest tutaj łuk, a tak naprawdę nowocześnie mówiąc recurve, to ta krawędź tnąca będzie dłuższa, wiadomo. Szerokość tej głowni to w najszerszym miejscu gdzieś dwadzieścia dwa milimetry, natomiast średnio powinno być to gdzieś około dwudziestu milimetrów. Oczywiście prócz tego zwężenia tutaj już z tym hakiem tak naprawdę. Jeżeli idzie o grubość głowni, to jest to pełne dwa milimetry, nie więcej, nie mniej, tak przynajmniej według moich pomiarów. A jeżeli już mówimy o głowni, o nożu, to przejdźmy sobie do specyfikacji technicznej i do funkcji. Jeżeli idzie o samą tą głownię, to trzeba też powiedzieć, że ma tutaj choil, tak jak już wspomniałem, dzięki czemu łatwiej się powinno ostrzyć ten nóż. Ma też bardzo fajne takie przetłoczenie, takie wycięcie jakby, dzięki czemu mamy zaznaczoną dokładnie powierzchnię tego ostrza, gdzie się tnie i jak się tnie, oraz powierzchnię tej blachy po prostu, która wychodzi z tego noża, tak zwyczajnie. To jest bardzo fajny efekt, podoba mi się to tutaj. Ktoś o to po prostu zadbał. Jeżeli idzie o szlif, to mamy szlif pełny, płaski, więc bardzo łatwo będzie ciął. I na temat właściwości tnących tego noża jeszcze się wypowiem, a naprawdę są dobre. Natomiast, no wiadomo, stal bardzo łatwo się tępi, bardzo łatwo się ostrzy, stal jest dość miękka, podatna na różne takie przeciwności losu oprócz rdzewienia i na jakieś uszczerbienia też może być podatna, no ale dzięki temu, że się łatwo ostrzy, to i na kamieniu, w polu gdzieś będziecie potrafili go naostrzyć. Ja bardzo ładnie wyprowadziłem sobie czubek, ponieważ ostrzyłem ten nóż na zwykłej takiej y, ostrzałce The Edge, zdaje się z kolby, która jest ostrzałką o ustawionym kącie i ten kąt można zmieniać. Ja ostrzyłem ten nóż na osiemnaście stopni, dzięki czemu y, krawędź tnąca jest płaska, natomiast czubka się nie da wyostrzyć na takiej ostrzałce, więc użyłem do tego kamienia y, o gradacji dwa tysiące i bardzo ładnie mi wyszedł, niestety już się gdzieś tam zagiął. No, jak widać, ta stal nie jest jakichś wysokich lotów, ale cena usprawiedliwia tę stal i naprawdę jak wyostrzycie ten nóż, to właściwości tnące są genialne. Do tego na tej głowni mamy jeszcze szczelinkę na paznokieć, natomiast według mnie jest bez sensu, ponieważ tyle jest tego materiału, to, to ostrze jest tak szerokie, że bez problemu można otwierać to złapaniem po prostu za te głownie i to mi się bardziej podoba niż tym paznokciem, ale fajnie, że jest taki wybór i że można sobie na dwa sposoby otwierać ten nóż tak naprawdę, chociaż bliźniaczo podobne, może nie bliźniaczo, ale bardzo podobne. No ale czy to jest potrzebne, to już tam jest kwestia dyskusyjna. Ja tak się zastanawiam, czy by się nie dało po prostu tu gdzieś wyciąć dziurki, jakiejś takiej nawet mniejszej i próbować otwierać ten nóż y, jedną dłonią. Z tym, że nie wiem, czy ta dziurka by po prostu nie była za daleko, gdyby ten nóż był otwarty i czy byśmy mogli sięgnąć. A tutaj już się niestety zwęża, więc może nie jest to do końca idealny pomysł, ale, ale można by szczelinkę zrobić, taką jak w Leathermana się robi. Też to jest takie pod rozważenie, więc jest to jakiś tam rodzaj modyfikacji, którą można by było wziąć pod uwagę. Jeżeli jesteśmy przy specyfikacji, to powiedzmy sobie też o budowie, bo nie jest to takie oczywiste, ten nóż nie jest tak popularny dzisiaj jak kiedyś. I składa się on z głowni, ze stalowych podkładek, czyli linersów, do tego mamy okładziny z drewna, bardzo grube i podobające mi się mocno, i trzy piny, z czego dwa są cieńsze i jeden grubszy, który służy od razu za pivot, czyli oś obrotu tego całego noża. Czy to są jakieś podkładki, przekładki? Nie wydaje mi się, wydaje mi się, że tam po prostu nic nie ma, tym bardziej, że w tej części tutaj przedniej noża, tej początkowej, są duże otarcia i to świadczy o tym, że ten nóż ociera się tutaj o te linersy w środku stalowe, więc, więc wydaje mi się, że tutaj nic nie ma, po prostu ten nóż był nasmarowany. A jeżeli mówimy o nasmarowaniu, to też trzeba powiedzieć, że ten nóż przyjechał bardzo brudny i śmierdzący takim smarem maszynowym, typowym. No ale go już wyczyściłem i y, oliwką do dzieci, bo uważam, że to najlepszy środek do oliwienia noży, bo jest tani, dobry, jest go dużo, polską ziajką, a nie tam jakimś innym zagranicznym czymś. Przesmarowałem ten nóż i całkiem przyjemnie chodzi, chociaż oczywiście jest to uzależnione od ostatniego elementu konstrukcyjnego, czyli od sprężyny, bo tu jest slip joint. Tu nie ma blokady, jest blokada bez blokady, czyli slip joint, który umożliwia zatrzymanie tego noża oczywiście w pozycji otwartej, w pozycji półotwartej pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i zamknięcie. I ten slip joint z racji tego, jaki jest duży, bardzo mocno trzyma, więc wydaje mi się, że złamanie tego noża na palcach nie jest od razu takie prawdopodobne. No ale pamiętajmy, to nie jest nóż, który jest blokowany w żaden sposób, choć zdarzają się sierpaki blokowane linerlockiem albo lepszą według mnie blokadą backlockiem. Możecie też takie spotkać, choć niestety nie od Oskardu. Muszę tu odnośnie budowy powiedzieć, że bardzo podobają mi się te piny, bo wyglądają jak takie babciowe noże, takie Staroświeckie noże, gdzie te piny były po prostu wbite, zabite i, i to trzeba było zeszlifować i koniec. I to już był cały nóż. I były okładziny z tego noża i każdy nóż w kuchni był kiedyś full tangiem. Dzisiaj tak wcale nie ma, a kiedyś był. Więc każdy nóż kuchenny z P R L u mógłby się nadawać jako nóż survivalowy tak naprawdę. Pełny płaski, może nie najlepszy do batonowania, ale do cięcia spoko, plus full tang. Babcie wiedziały, co robiły. I to by było na tyle, jeżeli idzie o specyfikację techniczną. Powiedzmy sobie coś na temat moich spostrzeżeń i odczuć odnośnie tego noża. I po pierwsze, jeżeli idzie o trzymanie tego noża, to muszę przyznać, że w takiej pozycji, kiedy trzymacie kciuk na głowni, to jest całkiem ok, całkiem przyjemne i nie mogę się tutaj aż tak mocno doczepić. Natomiast nie jest to najbardziej ergonomiczny nóż świata i jeżeli go trzymacie tak jakoś normalnie, próbując o tak, to to nie jest też najwygodniejszy nóż. Ten brzuszek jest fajny, wyprofilowany, ale raczej noże wygodne są wyprofilowane odwrotnie. O. W ten sposób ten nóż się lepiej trzyma, dzięki czemu można go odwrócić tak na przykład i zrobić sobie nóż ninja do zabijania. Nie wiem. Kupi to momysł, ale jednak Wam o tym mówię. Jeżeli natomiast ten nóż złapiemy gdzieś tam przy końcu, jakiś taki bardziej y, luźny sposób, to wydaje mi się, że powinien być w miarę ok. Z tym, że uważam, że nie jest to narzędzie do używania bardzo długotrwałego i ta ręka się gdzieś tam w końcu zmęczy. No ale to nóż ogrodniczy, tym się nie stróże patyków i, i nie wiem, nie robi się jakichś konstrukcji drewnianych czy rzeźb, żeby właśnie takiego noża używać. Druga rzecz, o jakiej chcę tutaj powiedzieć, to właściwości tnące. Po pierwsze, ten nóż ma idealną taką wyprowadzoną linię, która jest równoległa do kciuka, przynajmniej do mojego zakrzywionego kciuka, może ktoś tak nie ma, ale jeżeli chcielibyście sobie kroić jabłka jak starzy ludzie, tak, no to to jest idealny nóż. Całkiem nieźle stróże ziemniaki, chociaż u mnie w domu powiedziałoby się, że stróże pyrki albo struga pyrki, więc do strugania jest ok, wiadomo, marchew, te inne takie rzeczy też ok. Całkiem nieźle kroi takie podłużne rzeczy, twarde, ale nie na desce, tylko właśnie tak w rękach jak marchew, jak korzeń pietruszki, jak nie wiem, rzodkiew, taką rzodkiew podłużną. I wydaje mi się, że do cięcia to jest genialny nóż. Łodygi jakieś właśnie, sznurki, yy, zastrugiwanie jakiegoś patyka też świetnie. Yy, właśnie struganie, obieranie, krojenie takich rzeczy to jest idealnie. Otwieranie paczek dzięki temu hakowi też jest bardzo łatwe i bardzo przyjemne, bo ten hak się tam wbija i, i tnie właśnie tym recurve'em takim. Więc naprawdę, jeżeli idzie o właściwości tnące, ale nie dźgające, bo to nie jest nóż do dźgania, tylko właśnie do krojenia i do cięcia, do strugania, do przecinania, to te właściwości tnące są genialne. Gdyby tu jeszcze była dobra stal, to już w ogóle bym się do tego nie przyczepiał. Natomiast y, odnośnie tej stali nie będę się aż tak mocno czepiał, bo no to jest y, budżetowy nóż, więc właściwości tnące są genialne i ja zazwyczaj tego nie robię, ale dzisiaj sobie zrobię wyjątek i pozwolę sobie, o, ta kartka jest zapisana, bo ja nie marnuję kartek. Dzisiaj pozwolę sobie taką kartkę pociąć, bo wielką przyjemnością jest cięcie dla mnie takiej kartki, naprawdę. O, tu się coś nie pocięło, ale o.
Tnie idealnie. Jeżeli kartka jest prosto, to naprawdę tnie jak głupi ten nóż. Idealny jest do cięcia takich rzeczy. Naprawdę muszę przyznać, że straszną frajdę sprawia mi cięcie tym nożem. Cięcie kartki zależy nie tylko od tego, jak dobrze wyostrzony jest ten nóż, a ten nóż goli, tylko też trochę od umiejętności użytkownika, dlatego miałem takie dziwne akcje, że przycinki tam i tak dalej. Ale to naprawdę ten nóż przepięknie tnie, fantastycznie tnie i wszystko to, co nim robiłem do tej pory, no to to cięcie było genialne i będę się tutaj nad tym tematem mocno rozwodził. I na samym końcu powiem Wam o cenie i cena tego noża to dwadzieścia cztery złote. Kiedyś zrobiłem taki film pod tytułem Dwa noże za pięćdziesiąt złotych, czyli zestaw dla początkujących. I to jest do dzisiaj bardzo aktualny film. Choć okazuje się, że dwa noże dla początkującego, które pozwolą nowemu użytkownikowi nożowemu nauczyć się noża z głownią stałą i noża składanego i jak się ostrzy te noże i nie byłoby szkoda, jakby się zniszczyły, to dwa takie noże da się kupić już za trzydzieści złotych, no bo ten nóż kosztuje dwadzieścia cztery i do tego dołożyłbym Metz Toolsa i mamy jeszcze bardziej hardkorowy zestaw. Może nawet zrobię osobny film o tym, chociaż nie wiem, czy jest sens. Tak więc cena jest naprawdę niewygórowana i nawet y, ludzie z Chin nie potrafią takiej ceny przebić, a trzeba powiedzieć, że ten nóż jest robiony w Polsce, w Końskich, w Świętokrzyskim, więc y, tym bardziej nie trzeba tego wozić przez pół świata, robić śladu węglowego, czekać w kanale sueskim, jak odkopią jakiś tam kontenerowiec, wystarczy po prostu zamówić sobie i z Końskich przyjedzie. Kolejny argument, który przemawia oczywiście za patriotyzmem ekonomicznym i za tym, żeby pieniądze nasze zostawiać w Polsce. I na sam koniec zapytacie pewnie, czy ja polecam ten nóż i czy z mojego doświadczenia wynika, że ten nóż jest fajny. I po pierwsze powiem Wam tak, ten nóż leciutko przerobiłem, ponieważ ten nóż jedzie do mojego takiego troszeczkę, troszeczkę, bo jednak skoligaconego, ale jednak przyszywanego dziadka i dam mu go, zobaczymy co powie na ten temat, bo on taki nóż kiedyś miał i ma jakieś tam swoje jeszcze starawe scyzoryki, więc z wielką przyjemnością mu ten nóż przekażę i to nie dlatego, że był tani, tylko dlatego, że zobaczymy, czy to nie będzie jakaś sentymentalna podróż. Może mi coś na ten temat powie, a może znajdzie jakiś stary egzemplarz. Więc jeżeli komuś bliskiemu ze swojej rodziny chce dać taki właśnie nóż, to chyba jasne, że go polecam. Polecam go dla tych, którym nie szkoda będzie tego noża i potrzebują czegoś do takiego absolutnego tyrania i naprawdę jak się zniszczy, to powiedzą, dobra, kupię sobie drugi, to żadne pieniądze to są, bo to kosztuje, nie wiem, tyle co paczka papierosów już zaraz. Po drugie, polecam ten nóż osobom, które chcą przeżyć sentymentalną podróż, ponieważ no, jest to jakiś tam kawałek historii, jest to bezpośredni następca Gerlachów. Może chcą komuś właśnie dać taki prezent, który nie chodzi właśnie w tym prezencie o pieniądze, czy o sumę wydaną na taki super, hiper, ekstra nóż, tylko właśnie o to, żeby on coś znaczył i coś przypominał.
A po trzecie, polecam ten nóż dla wszystkich początkujących. Jeżeli chcecie się nauczyć noża, chcecie się nauczyć trochę stali, chcecie się nauczyć ostrzyć, a ten nóż będzie trzeba często ostrzyć i chcecie się nauczyć ostrzyć recurve, co nie jest łatwe, bo na kamieniach się tego nie da zrobić. Trzeba tylko robić to na prętach, ewentualnie na ostrzałkach właśnie typu z kątem stałym, takie jak ostrzałki kuchenne, tylko w tym momencie ja mam taką ze zmiennym kątem, gdzie można go regulować. No to jeżeli chcecie się nauczyć ostrzyć właśnie recurve albo w ogóle ostrzyć nóż i chcecie nóż taki, który Was wiele nauczy, a jak się zniszczy, to nie będzie go szkoda, to to też jest świetna opcja. To jest kolejny nóż, który można w przedziale do pięćdziesięciu złotych umieścić i powiedzieć, to jest dobry nóż, kup sobie, używaj, a jak się zniszczy, to nie będziesz po nim płakał. Więc absolutnie polecam ten nóż i absolutnie polecam sprawdzić ten nóż, tym bardziej, że to jest bardzo mało popularna konstrukcja teraz, nad czym ubolewam, bo mamy przecież swoje polskie nożowe wyroby i nie muszą to być noże zrobione przez polskich makerów czy nożowników, jak ich się kiedyś ładnie nazywało, które będą bardzo wypieszczone, bardzo starannie wykonane i których będzie trochę nawet szkoda używać, tylko to są narzędzia polskie, takie zwykłe, których nie będzie szkoda używać i nawet w skrzynce gdzieś narzędziowej taki nóż od bidy może być, bo może się przydać do ukrojenia kiełbasy, przecięcia kabla, oskurowania go, czy tam zdjęcia izolacji i do przecięcia taśmy izolacyjnej, jak będzie trzeba coś gdzieś tam zrobić i zaizolować. I to by było wszystko. A tymczasem nie pozostało mi nic innego, jak przypomnieć Wam, żebyście zostawili mi łapkę pod tym filmem, najlepiej w górę, oraz subskrypcję na moim kanale. Jest Was już tutaj ponad czterystu pięćdziesięciu, czterystu pięćdziesięciu i może już ponad. Bardzo Wam za to dziękuję i mam nadzieję, że dobijemy do pięciuset, a potem do tysiąca, potem do stu, potem do miliona i potem będę największym youtuberem w Polsce. Nie, nie będę, ale fajnie jakby było Was więcej, chciałbym do większej ilości osób docierać. Przypominam też, że sekcja komentarzy w całości należy do Was. Komentujcie, piszcie mi pod tym filmem, co wiecie na temat tego noża, uzupełniajcie mnie, piszcie mi też ciekawe historie na temat tego noża, może Wasz dziadek, ojciec, stryj, wuj, ktoś taki używał, może Wy używacie. Bardzo chętnie się dowiem dużo rzeczy na temat tego noża, dla mnie to jest dość sentymentalna konstrukcja. Przypominam Wam też, że znajdziecie mnie na moich mediach społecznościowych, czyli na Instagramie, na Twitterze, na fanpage'u tego kanału oraz na fanpage'u i na kanale DoPotęgi. A tymczasem żegnam się z Wami, także pozdrawiam.